Hej, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was bardzo radosny filmik i dla mnie, i wydaje mi się, że jeszcze bardziej dla Was, dlatego że jak widzicie po tytule, jest to rozdanie. Już od dłuższego czasu planowałam, że właśnie zrobię dla Was to rozdanie, tak sobie robiłam takie założenia co miesiąc. W październiku sobie ustaliłam, że jeśli do końca października będę miała 200 subskrypcji, to zrobię rozdanie. W listopadzie, że jeśli będę miała 250 subskrypcji do końca listopada, to zrobię rozdanie. Pierwszy cel został osiągnięty, drugi, umówmy się, że 1 grudnia miałam 250 chyba jeden subskrypcji, czy jakoś tak, więc udało się. Nie pisałam wam o tym nigdzie, bo wiecie, pomyślałam, że jak będzie miało się stać, to się stanie samo i nie będę jakby, wiecie, po prostu chciałam, żeby to było tak samo z siebie, że po prostu tak miało być. I tak oto jestem z rozdaniem i tak chciałam je zrobić wcześniej. Niestety zamawiałam przy okazji, wiecie, zamawiania tego, co zamawiałam dla was, zamawiałam jeszcze coś pod choinkę i chciałam jakby być pewna, co chcę zamówić, dlatego czekałam z tym dość długo. Zamówienie też przyszło troszeczkę później, niż się spodziewałam, zamawiałam z Alle Drogerii, mimo że jakby siedziba tego internetowego sklepu jest dość niedaleko mnie, bo 70 km, więc myślałam, że dojdzie to w miarę szybko. Znaczy w miarę szybko. Zamówiłam w poniedziałek o 6 rano, <laughs> a przyszło mi to dzisiaj, czyli w środę. Myślałam, że przyjdzie mi wczoraj, ale tak wyszło. Ale <laughs> to rzeczy. Co możecie wygrać? Więc do wygrania jest paleta Sleeka I-Lust z tej zimowej, limitowanej kolekcji. Swoją drogą paleta jest już coraz ciężej dostępna, więc warto. Ja też mam ją dzisiaj wykonany makijaż oczu. W ogóle cały ten makijaż pojawi się niedługo na kanale po to, żeby jeszcze bardziej Was zachęcić do udziału w tym rozdaniu. I jak uda mi się otworzyć, to Wam pokażę, o, jak wygląda zawartość tej palety. Dołączony do palety mamy taki pacynko pędzelek, dzięki czemu nawet jeśli nie macie zbyt dużo pędzli, jesteście w stanie wyczarować z tej palety piękny makijaż. I paleta sama w sobie prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj dwa cienie kremowe i cztery prasowane. Jak mówiłam, ja praktycznie wszystkie mam dzisiaj na powiekach, więc tak. <laughs> Chciałam jakby... Mam też jeden najjaśniejszy cień jako rozświetlacz, co prawda jeszcze na to mam nałożony rozświetlacz z My Secret, ale chciałam jakby jak najwięcej użyć tej palety, żeby pokazać Wam jej wszechstronność i pokazać, że naprawdę warto wziąć udział w tym rozdaniu. Oraz do wygrania będzie też najprawdopodobniej, bo jeszcze co do tego nie jestem właściwie na 100% pewna, dlatego że to jest tak w ogóle oczywiście moja paleta, a tutaj na Was czeka świeżutka, nowiutka, nieodpakowana. Dlatego, że chciałam właśnie zrobić dla Was ten makijaż i kupiłam też po prostu ją dla siebie. Swoją drogą nie żałuję, bo paleta jest naprawdę bardzo fajna. Pigmentacja ekstra, rozcierają się mega i Warto. Oraz kredka z Goldenrose, czyli ostatnio mój po prostu kompletny ulubieniec, Goldenrose Matte Lipstick Crayon w odcieniu 02, czyli to, co mam też teraz na ustach. Wiem, że nie wszyscy nadal mają do niej dostęp, więc pomyślałam, że fajnie będzie dać coś, co może dla Was nie jest najłatwiej dostępne, co moglibyście ode mnie dostać i też coś, co ja uwielbiam. Nie wiem, czy zamówię kolor 02, chociaż wydaje mi się, że akurat do tego makijażu pasuje to idealnie. Jest to takie dość uniwersalne, bo jest i świątecznie, i sylwestrowo, i nawet powiedziałabym trochę jesiennie. Oczywiście, jakby, wiecie, to jest tylko moje sugestie, równie dobrze możecie użyć tego w lecie, jakby nie widzę nic przeciwko temu. Goldenrose staje się coraz już lepiej dostępne, dlatego że oprócz wysp, oprócz sklepu internetowego mamy też teraz, jest on dostępny w wielu sklepach internetowych innych niż ten główny Goldenrose, znaczy jest na Minty Shopie, jest na Cocolicie, na Urodomanii i ogółem rzecz biorąc jest na coraz większej ilości sklepów. Mimo to może nie lubicie zakupów przez internet, szczerze mówiąc ja też za nimi nie przypadam i tylko głównie w okresie właśnie świątecznym na takowe się decyduję, a tak poza tym jakby rzadko je robię, dlatego że wiecie, ja lubię jak coś kupuję mieć to od razu. <laughs> Ale tak, bez odbiegania od tematu. Kredka i paleta. Co musicie zrobić, żeby wygrać te oto nagrody? Jeśli już nie przeczytaliście opisu, bo ja tak ględzę bez sensu, ale <laughs> musicie odpowiedzieć na pytanie, jakie jest wasze ulubione świąteczne wspomnienie. Jakby nie ma, wiecie, prawidłowej reakcji, dzięki której wygracie. Może to mnie albo rozśmieszyć, albo nie wiem, wzruszyć, rozbawić. Naprawdę, albo po prostu może mi się spodobać. Po prostu wasze ulubione świąteczne wspomnienie. Po prostu jak myślicie o świętach, pierwsze co wam przychodzi do głowy, jakiś, nie wiem, śnieg, pierwszy śnieg, nie wiem, święta w dużym gronie rodzinnym. Na przykład w moim przypadku moim ulubionym świątecznym wspomnieniem są święta u mojej świętej pamięci babci i no, uwielbiam to wspomnienie, bo to było takie, zawsze jakby święta spędzamy w domu w trójkę, potem dopiero jedziemy do cioci, a wtedy spędzaliśmy je tak wszyscy razem i tak, i to jest na przykład moje ulubione świąteczne wspomnienie. Wy możecie się bardziej lub mniej rozpisać, jak kto woli, po prostu wasze ulubione świąteczne wspomnienie. Kropka. Co poza tym musicie zrobić, żeby w tym rozdaniu wziąć udział? Oczywiście musicie być subskrybentami mojego kanału, bo jest to jakby nagroda za to, że jesteście ze mną, za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że oglądacie moje filmiki. Musicie też dać temu filmikowi łapkę w górę, no bo czemu nie? To jest rozdanie.
I oczywiście opcjonalnie możecie zaobserwować mojego Instagrama asiaa9. Zawsze też nazwa jego jest w opisie. I to chyba tyle. Jeśli coś jeszcze będzie, to pojawi się w opisie. Przeczytajcie koniecznie regulamin, bo tam wszystko jakby opiszę. Rozdanie zaczyna się dzisiaj, czyli w środę, 16 grudnia. Od teraz, dosłownie od teraz macie ulubione świąteczne wspomnienia, piszecie mi je od razu. Ja je czytam, super ekstra, dziękuję. A trwa do poniedziałku do 23:59. Chociaż, wiecie, nie wiem, czy ktoś się nawet akurat, wiecie, go oświeci o 23:50, no zobaczymy. Tak czy siak, wyniki pojawią się najprawdopodobniej zaraz po 12 w ten poniedziałek. Dlatego, że chcę już we wtorek z samego rana wam to wysłać. Wam, tobie, <laughs> zwycięzcy, to wysłać, żeby po prostu jak największa była szansa, że dostaniecie to jeszcze przed Wigilią lub w Wigilię listem poleconym, priorytetowym wysyłam i wy to dostajecie i super ekstra, wszyscy są szczęśliwi. Dlatego proszę was jak najszybciej w poniedziałek, zaraz po ogłoszeniu wyników zwycięzcę, o przysłanie maila na mojego maila, czyli asiaprzy9@gmail.com. Mail też jest zawsze w opisie. Po prostu przesłanie swoich danych adresowych, żebym mogła jak najszybciej to wysłać. I nie wiem, czy chciałam coś jeszcze powiedzieć. Strasznie się cieszę, że robię to rozdanie, dlatego że naprawdę to, co ja dzięki wam dostaję, to, co wy mi dajecie, a nawet nie jesteście tego świadomi, to jest naprawdę coś bezcennego. Ta radość, gdy widzę nowego subskrybenta, ta radość, gdy widzę więcej łapek w górę, gdy widzę większą ilość wyświetleń, to jest nie do opisania ta świadomość, że gdzieś tam jest ktoś, kto poświęca swój czas, kto rezygnuje z robienia miliarda innych rzeczy na oglądanie mnie. To jest naprawdę nieziemskie uczucie i strasznie wam za to dziękuję, dlatego że pamiętam, jak jeszcze w tamtym roku naprawdę miałam mnóstwo wątpliwości co do tego, czy powinnam to robić, czy ja dobrze to robię, czy to ma jakiś w ogóle sens, ale jak widzę teraz, że ta liczba subskrybentów rośnie, że z tamtym roku 60 paru urosła teraz do 250 paru, jestem wam strasznie wdzięczna, co za dużo mówić. Więc tak, to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że <laughs> oczywiście rozdanie wam się spodobało. I ta moja regułka na koniec w tym filmiku akurat kompletnie nie ma sensu, ale zapraszam was do subskrypcji mojego kanału. Jeśli ten film wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. I zapraszam was do wzięcia udziału w moim rozdaniu, bo chcę, żeby wzięło jak najwięcej osób udział, żebym miała po prostu naprawdę mega kłopot, kogo <laughs> wybrać.
I tak, bardzo chcę poznać wasze świąteczne wspomnienia, bo uwielbiam święta i po prostu myślałam, że wiecie, z roku na rok, im jestem starsza, powinnam się coraz mniej jakby z tego cieszyć, jeśli wiecie, o co chodzi, a ja się cieszę coraz bardziej. <laughs> Po prostu. Też skończyłam prezent dla rodziców, więc jestem po prostu... nie mogę się doczekać, jak to wyjdzie. Ale to wszystko wam pokażę na pewno w jakimś vlogu, więc to by było już na tyle i jak mówiłam, zapraszam was do wzięcia udziału w moim rozdaniu. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!